Wiecie, wodniczki, to jest czytanie dla Was na miesiąc czerwiec. Zobaczmy, jakie macie szanse lub potencjały lub zagrożenia w tym miesiącu. Co tutaj będzie dla Was ważnego? Szansa, cesarz, wspaniale. Życie układacie na własnych warunkach, na własnych zasadach. Ym, jesteście silni, zdeterminowani, um, znacie swój kierunek, nie pozwalacie sobą manipulować. Wspaniale. Czujecie się po prostu panami własnego losu. Yy, jaki kierunek przyjmie, jakie energie będą się tutaj układać w czerwcu dla Was? Dużo będziecie decydować, dużo zarządzać. Już to mieliśmy przed chwilą. Światło księżyca. Działajcie. <laughs> Dokładnie te bardzo podobne karty miała przed chwilą panna. Kochane moje, macie słuchać swojej intuicji. Macie być wyczuleni na synchronizację, na cyfry, na powtarzające się cyfry, na powtarzające się słowa jakiejś piosenki. Zwracajcie uwagę na zwierzęta, które wokół Was się pojawiają. One też przynoszą wiadomości, ptaki. Słuchajcie podpowiedzi, które płyną z Waszego serca. Tu jest w tym miesiącu to jest niesłychanie dla Was ważne, tak? Okej. To zobaczmy jeszcze z kart Tarota, jakiż ten miesiąc będzie dla Was miał niespodzianki. Co tu się będzie działo? Dziewięć buław, mag i rycerz kielichów. Hmm. Dla niektórych, kochani, praca twórcza piękna, nowe propozycje, nowe pomysły. Dużo będzie się działo, trzeba będzie się z tym wszystkim jakoś ogarnąć. Najbardziej Wam zależy na doprowadzeniu do końca jakiejś sprawy, w której już, że tak powiem, oklapliście <laughs> i jesteście zmęczeni. W karcie dziewięciu buław mamy prośbę o to, aby nie tracić wiary, że oczywiście trzeba sobie znaleźć czas, żeby <clears throat> przegrupować siły, sprawdzić, czy wszystko przebiega tak, jak żeśmy sobie to wymyślili na starcie. Jeżeli coś nie działa, nie ma żadnego problemu, można to zweryfikować, plany zawsze można zmienić, można dostosować do rzeczywistości, jaka funkcjonuje. Na pewno dużo pracy twórczej, dużo rozmów, dużo spotkań, dużo flirtów, tym bardziej, że mamy tutaj rycerza kielichów, czyli przychodzi jakiś złotousty z prezentami, z otwartym sercem, który oferuje Wam swoją miłość, swoje, swoją opiekę. No jeszcze sobie tutaj dopowiemy do z jakiej, z jakiego, z jakiej dziedziny życia ten rycerz kielichów tu przechodzi.
Oj, cesarz, kochani, cesarzowa i wielki kapłan. Hmm. Oferta, sprawy urzędowe mogą być jakieś na, ale świetne, które się rozwiązują dla ciebie na, na korzyść, tak? E, podpisanie jakichś umów, jakaś oferta pracy tutaj ewidentnie wchodzi w grę, twórcza. E, no i to pozwoli ci odejść od jakichś spraw, które cię już nie satysfakcjonują. Coś wspaniałego tu się chyba szykuje w karierze. Sprawdźmy jeszcze tę karierę do końca. Kariera dla wodnika. No właśnie, budzi się jakaś pasja i to mamy w tym magu. Kreatywność w czerwcu. No i absolutnie się temu poddasz i popłyniesz na fali tego, co do ciebie przyjdzie. I super, bo to będzie bardzo rozwijające, bardzo pasjonujące. Poczujesz się właśnie panem swojego losu, jak ten cesarz tutaj, tak? Że nareszcie, kurczę, wszystko idzie tak, jak sobie to wymarzyłeś. A sprawdźmy, co w miłości w takim razie, w związkach, w relacjach. Król buław, trzy kielichy. No, drogie moje, dla niektórych jest to informacja, że jesteście w trójkowej sytuacji z panem i macie podjąć jakąś decyzję w końcu, w lewo czy w prawo, na co on się decyduje. Szukacie tutaj równowagi, balansu, harmonii, fajnych rozwiązań. No i tu karty podpowiadają, że osiągniecie tutaj sukces w tej, w tej dziedzinie, w tym wyborze, tak? Eee, okej. No i tu też podejmiecie pewne decyzje. Zobaczcie, tu też macie tego cesarza. I dzięki temu po prostu będziecie na wygranej pozycji. Ewidentnie. Wasze decyzje będą mają tutaj wyjątkowe znaczenie w tej, w tej sytuacji. W podjęciu decyzji. Mhm. Nie zamykaj się w sobie, nie zamykaj się w sobie, nie odchodź od, bo tu masz pustelnika w negatywie i on jak się pojawia w negatywie, to mówi, że jesteś odwrócony od życia, jesteś odwrócony od rzeczywistości, która cię otacza. Celowo się izolujesz, chowasz, nie chcesz w czymś wziąć udziału, nie chcesz podjąć jakiejś decyzji, a trzeba ją podjąć w lewo albo w prawo.
No. Dobra, jedźmy dalej. Co tutaj podpowiadają jeszcze karty herbatki? Dużo nam wyskoczyło, więc od razu je bierzemy po kolei, jak się pojawiły. <clears throat> Duża pasja, no więc tutaj rzeczywiście, tutaj macie duchową miłość, to co was dotyczy waszej relacji. Palec to jest ostrzeżenie przed jakimś problemem, które może występować teraz lub nadejść w przyszłości. Mamy gąsienicę. Sprawy rozwiną się, tak? No bo tak jak z gąsienicy powstanie motyl, nastąpi zmiana, nastąpi rozwój tej sytuacji i mamy duża przyjemność przebywania z przyjacielem, z którym jesteś w związku lub w przyjaźni, tak? Okej, to sprawdźmy, jak się będą układały końcowe energie. Z jaką energią będziecie... Aha, jakie są w ogóle wskazówki dla Was przede wszystkim na ten miesiąc. To jest ważne. Słońce, bądź szczęśliwy, bądź radosny, bądź pełen pasji, kreatywności. Rozświetlaj wszystko dokoła. Piękna, piękna energia. I wyjście z miesiąca czerwca dla Was. Mamy asa mieczy, mm, trójka mieczy, rozwiązania w jakichś sprawach, które, no i wieża. Coś tu się zmieni diametralnie dla Was, w podstawach wręcz. Jakieś będą wyjaśnienie prawdy, wyjaśnienie sytuacji, w której poczułaś się, drogi, droga wodniczko lub wodniku zraniony. Jakieś sprawy urzędowe mogą przynieść rozwiązania na temat Twojego domu lub Twojej firmy, ale one będą dla Ciebie w pozytywie, bo one przynoszą jak gdyby załatanie braków finansowych, radość w rodzinie, celebrację z tego powodu. Sprawdźmy jeszcze te trzy miecze, bo one tu są taką kartą dosyć. No i tu jest słońce znowu. Kochani, ten miesiąc będzie dla Was, miesiąc czerwiec, pod znakiem słońca, kreatywnej, pięknej, pełnej pasji, pełnej działania energii, gdzie działacie z radością, z ogromnym otwarciem, z przytupem bym nawet powiedziała, z sukcesami zawodowymi, finansowymi, właściwie w każdej dziedzinie, bo ten słońce nam się tutaj powtarza kilka razy. Także to jest piękny miesiąc dla Was, drogie wodniki. To wszystko dla Was. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam również za lajki, za komentarze, za maile, za subskrypcje, za wiadomości, za miłe słowa, za miłe gesty, miłe emotikonki, za dzielenie się tymi filmami z innymi. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Pozdrawiam serdecznie i życzę pięknych energii w czerwcu. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa!